Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 63 odcinku nagram dla was Brawl Stars poradnik, jak grać poprawnie zadymiarzem samem. Ale zanim zacznę grać, to jeszcze pozdrawiam od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Mushi, pozdrawiam Lorda Vaderka, pozdrawiam Kariksa, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Pomarańczowego, pozdrawiam Milesa Trainsa, Prowera Gamera, pozdrawiam Marcina 07, pozdrawiam iEasy, pozdrawiam Hitlera Nikerowego z Kambodży, pozdrawiam Oliwię, pozdrawiam Hupi Pyskacz, pozdrawiam Alejkę 19, pozdrawiam Kacpra Pedalsona, pozdrawiam Huberta Karła i Adiego Egotopa, pozdrawiam Domino Live'a, pozdrawiam Mariusza Będowskiego, pozdrawiam Grubasa, pozdrawiam Dariusza Glinę, pozdrawiam Grizbola, pozdrawiam Semko Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Krystiana Zimmermana, pozdrawiam Warzywko Gaming, pozdrawiam Arkuszewskiego i Agarucką, pozdrawiam Szubi, pozdrawiam Paps, pozdrawiam Cowypon, pozdrawiam 2002 Heniu, pozdrawiam Oliwier Katak, pozdrawiam Midas Arian, pozdrawiam Kapi Majuski, pozdrawiam Robana Szotę, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Hubi Pyskacz, pozdrawiam Huberta Karła, Kacpra Bedała i Adriana Egotopa, pozdrawiam Marcina 07 i pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Kacieję, pozdrawiam Kingę Górską i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Idź mi stąd, naprawdę, ja tu filmik nagrywam o tej porze i jeszcze mi się przypałętał jakiś najek z Kariksem, czy lub z czymś równie niedojrzałym. Nie, ja teraz nagrywam, nie mam czasu. Widzicie, to jest skutek tego, że ktoś mnie dodaje do gry, jak ja już dawno gram w nią. Dobrze, Macy. Dobrze, Sam.
No dobrze, dobrze. Bardzo dobrze gramy. Ale ja na razie nikogo nie dodaję, bo wolę grać sam. Niech poczekają na swoją kolej. Może później zagramy.
Oh, that was a low blow.
Widzicie, taka Mandy mnie załatwiła. Louis Goet.
Let's go beat up some
Mogłem na spokojnie ją skontrolować.
Saved by the bell. My bell.
Teraz taki ból mnie załatwił. <coughs> Tak będę grał. Na pełnym trybie.
Kids got my back. Yeah, right. Look, kids.
Załatwiłem Mandy.
It's done.
Podaj, podaj, podaj. Dobrze. Prostopadłe podanie do mnie i mamy gola. Jeżeli ktoś mnie doda, to po prostu będę odrzucał co jakiś czas, bo naprawdę teraz nie mam czasu. Niech se grają sami, Najek i inne takie boty na mnie. Dobra, łowcy. Dajemy łowców. Jak ja mam wytłumaczyć im, że to jest filmik i ja do filmiku nie mogę ich dać, bo by byli już na filmiku, jak tylko by się tu pojawili.
Let's go beat up some bots.
Taki Edgar to może sobie robić co chce z moim zadymiarzem.
4 takedowns left. Got my back. Yeah, right. TKO.
Super. I taka Piperka tak samo. Ale przynajmniej... Nie, nie wierzę.
I'll give you that. I'll get you next round. Time to show the kids how it's done. <laughs> Nice one.
Leon go załatwił. Bardzo prosto.
One takedown left.
Przynajmniej jedna załatwiona. Jeden problem z głowy.
Double takedown!
Po zabawie! 10. ranga. Zaraz wam coś pokażę. Mam 21. rangę, na nim 503 pucharki i 8 poziom mocy. A gadżety to na 8 lub 10 poziomie. Zobaczmy, czy coś można tutaj odblokować. O takie na przykład regeneruj punkty życia o 50% skuteczniej. Niech będzie. I to można już wykupić jakieś gadżety. Jeszcze wzmocnienie, wyposażenie, prędkość. O, damage. Mogę też z tego wykorzystać. Wiele procent obrażeń. I zobaczmy. I mamy tutaj wyposażenie plus mega. Pole magnetyczne. Gdy pięściołomoty są na ziemi, sam może je aktywować, aby przyciągnąć pobliskich wrogów ładunki na mecz trzeci, albo impuls odrzucający po wylądowaniu na ziemi. Następne użyte pięściołomoty sama generują impuls elektryczny, który odrzuca wrogów ładunki na mecz trzeci. Biorę za to. Już wydam nawet na to. No i proszę bardzo. Mamy dwa przydatne gadżety. A łowce. To teraz knockout. I ostatnią misję jeszcze muszę wykonać. W trybie duo. Odblokowałem sobie te gadżety, bo już było mnie na nie stać przy okazji. Oj, nie wiem, nie wiem. No, blisko byłem. Przynajmniej miałem chęci. Ale już wiadomo, że sam jest lepszy, ale na tych to jeszcze nie za bardzo.
Superbohater Kruk, dawaj, bądź tym superbohaterem i kogoś tam ustrzel. No to po wszystkim. Koniec. Ustrzeliłeś tylko Edgara, a ja tylko Kruka ustrzeliłem. I niestety większości zadymiarzy nie mogłem pokonać.
Let's go beat up some bods.
Dobra. To teraz starcie w trybie duo w parze. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Od samego rana nagrywam, bo mi się tak nudzi i taki miałem pomysł nagrania tych dwóch odcinków Brawl Stars.
Put on your dukes. Nice one. I'll give you that.
Dobra, dobra.
In your face. I'm on the ropes.
Muszę uciekać. Przecież teraz jestem na linii ostrzału.
Oh, feeling groggy. My bell.
No niestety, muszę uciekać. Tamci się zajmą swoją robotą.
Let's go beat up some bods. Sam's hammer. Saved by the bell. That was shambolic.
Tamci się zajmą sobą, a my tu poczekamy sobie spokojnie. Wkrótce zabraknie im powietrza. Ja tu sobie spokojnie będę czekał. <laughs>
Time to hit 'em with the old 1-2. Saved by the bell.
Tamci jeszcze swoje.
My bell.
Trzecia ranga. A no niech będzie. Może być spoko.
Time to show the kids.
How it's done.
No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobało wam się mój jakże przefajny odcinek w poradniku jak poprawnie grać z zadymiarzem Samem, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka. Pa, pa.